E, hejka, oczywiście tutaj niezmiennie ja, czyli Kayana L P S T V. I jak pewnie mogliście zauważyć, dosyć długo, około dwa miesiące nie było mnie na YouTubie, ale y, pewnie i tak nikt nie zauważył, bo zasięgi są słabe. I dzisiaj chciałem wam wytłumaczyć, e, dlaczego nie było mnie na YouTubie i powiadomić was o moim powrocie. A więc tak, na YouTubie nie było mnie, e, bo słabe zasięgi filmów, chociaż nad niektórymi bardzo się staram. Montuję je po kilka godzin, nagrywam, przygotowuję scenerię i w ogóle zyskują po osiem wyświetleń. Mi by naprawdę wystarczyło, bym był niezmiernie ucieszony, jakby te filmy zyskiwały chociaż po trzydzieści wyświetleń, to by już mi naprawdę wystarczyło. Bo wiedziałbym, że jest kilka osób, którym moja działalność po prostu się podoba. Ale już wracam, tak. Więc będzie dobrze. Także bye, kocham was.